Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziś bardzo interesujący film na kanale się pojawi. Będziemy mówili o czterech gatunkach człowieka. Świat antropologii, tak sądzę, może być naprawdę wstrząśnięty tymi odkryciami. Ja za chwilę podam Państwu nazwy tych gatunków człowieka. Skrótowo je także omówię, żeby je zdefiniować. Następnie Wy Państwo na końcu tego filmu oczywiście zdecydujecie się wyrazić jakieś stanowisko w tej sprawie i napisać ewentualnie w komentarzu, byłoby bardzo dobrze, z którym to gatunkiem człowieka czujecie się spokrewnieni. Drodzy Państwo, żeby już nie przeciągać, przechodzimy do pierwszego gatunku człowieka. Pierwszy gatunek człowieka, drodzy Państwo, to jest Homo mendax. Homo mendax, czyli tak naprawdę człowiek kłamca. W naszym języku oczywiście menda znaczy coś troszkę innego od tego łacińskiego, tej łacińskiej definicji, no bo menda na przykład mówimy, że jest to człowiek nieuczciwy, nieszlachetny i tak dalej, i tak dalej. To też oczywiście może być człowiek kłamca. Ja nie przeczę. Na przykład, gdy robiłem wywiad ze Stonogą, który pojawił się na karcie u góry ekranu, to Stonoga mówił, że Kaczyński to jest mała menda. Z łaciny jest to człowiek kłamca. Bardzo często w Biblii pojawia się na przykład to słówko mendax, a więc w tekstach biblijnych przeróżnych, które nawet w domu mam, są tam takie sformułowania, że kto nie idzie za światłem Chrystusa, mendax est. Ale my chcemy powiedzieć, czyli jest kłamcą. Ale my chcemy, drodzy Państwo, powiedzieć o wiele więcej w tym temacie. Kim jest ten nasz homo mendax? Homo mendax, czyli człowiek kłamca, to jest generalnie cała ludzka cywilizacja. Żeby przetrwać, trzeba kłamać za wszelką cenę, manipulować i kalkulować. Ludzkość nie otwiera się na prawdę. Jeśli powiedzielibyśmy coś, cokolwiek, co miałoby prawdę rodzić, bo prawda jest zawsze w trakcie powstawania, to oczywiście zostaniemy wyrzuceni z grupy społecznej natychmiastowo, choćbyśmy najwspanialsze, najbardziej wykwintne hasła dotyczące prawdy głosili. Gdybyśmy rzucali światło na ludzkie zaciemnienie, to zostaniemy z grupy społecznej wykluczeni absolutnie Bo grupa społeczna prawdy, jakakolwiek by nie była, prawdy nie toleruje. Grupa społeczna wszelka tworzy się zawsze z lęku przed prawdą. Oczywiście wszystko skupione jest jak sardynki w puszce, bo to jest najbardziej taka racjonalna postawa dotycząca tego, że przetrwanie będzie w tej sytuacji najbardziej oczywiście optymalne niż wówczas, gdybyśmy prawdę chcieli rodzić, bo jak człowiek prawdę rodzi, no to oczywiście na stosie zaraz zostanie spalony, a gdy się prawda nie rodzi, drodzy Państwo, to się zło rodzi. I obraz obecnego świata to jest właśnie homo mendax, który nieustannie wypiera doświadczenie rodzenia prawdy, które, doświadczenie rodzenia prawdy, której ma oczywiście służyć moralne zło na służbie kulturowego postępu. No i tym samym, drodzy Państwo, wszystko, co nie zmierza drogą rodzenia prawdy, no to musi się w kłamstwie oczywiście łajać. Musi spać na posłaniu z kłamstwa, w lęku przed prawdą, przed dotykiem. Dlatego prędzej czy później i tak się zdarzy, że to zło, które miało służyć rodzeniu prawdy, przeistacza się w zło destruktywne. Więc ten homo mendax, tam ta kłamliwa, po prostu mała wsza, gdziekolwiek by się nie pojawiła, to szuka jedynie kalkulacji, manipulacji, ale prawdy już na pewno, drodzy Państwo, nie szuka. Bardzo często jest też tak, drodzy Państwo, że ci wszyscy wyznawcy obiektywnej prawdy, jakiegoś tradycjonalizmu, jakiegoś obłędu racjonalnego przyjętego na potrzeby naszego głupkowatego skądinąd życia od setek lat, to także są kłamcy. Bo wszystko, co jest obiektywne, jakiekolwiek by nie było, wszystko, co skupia się wokół jakiejś obiektywnej idei, to już z prawdą nie ma absolutnie nic wspólnego, bo prawda musi być zawsze rodzona poprzez subiektywną obiektywizację, a więc każdy człowiek na służbie rodzenia prawdy jest zobligowany do tego, żeby światło na ludzkie zaciemnienie rzucać. W przeciwnym razie będziemy mieli do czynienia jedynie z kłamstwem i z obiektywizacją jakichś określonych wartości, które w ostateczności przeraż- przeradzają się jedynie w totalitaryzm, jakże słuszny, totalitaryzm ludzi posłusznych, ludzi podległych, ludzi bezwzględnie podporządkowanych systemowi. Więcej na ten temat mówię w filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Mamy homo mendax, człowiek kłamca. Żeby przetrwać, trzeba kłamać. Wszyscy oczywiście wiedzą, o co chodzi. Natomiast drugi rodzaj człowieka, drugi gatunek człowieka, bardzo blisko spokrewniony z pierwszym gatunkiem, to jest homo servus.
Servus oczywiście w naszym polskim języku przyjęło troszkę inne znaczenie niż w języku łacińskim, bo jest to pozdrowienie, na przykład w dwudziestoleciu międzywojennym bardzo popularne. Mówiliśmy servus, hej, co oznaczało służę, służę tobie, servus, jestem tobie pomocny i tak dalej. Natomiast w łacinie to jest niewolnik, homo niewolnik, człowiek niewolnik. To jest ten drugi bardzo popularny gatunek człowieka. Niewolnictwo to jest cały obraz tej sytuacji, bo nie uczy się przede wszystkim ludzi wolności. Człowiek nie wchodzi na drogę wolności. Wolność rodzi się poprzez wolność nie do czegoś, ale od czegoś. Czyli wolny jestem wówczas, kiedy jestem wolny od złudzenia. I to jest bardzo ciekawa informacja, że na przykład ludzi się formatuje, ciosa się ich, uczyni się, żeby ich uczynić oczywiście posłusznymi sobie, a żeby władzę nad nimi sprawować. Nie domaga się od tego człowieka oczywiście rodzenia prawdy absolutnie. Ten człowiek nie ma rodzić ani prawdy, tak jak w pierwszym przypadku homo mendax. On ma być kłamcą posłusznym systemowi. Wolność, drodzy Państwo, gdyby człowiek był rzeczywiście wolny, gdyby ukazał swoją wspaniałą, niepowtarzalną, jedyną i unikatową formę, to powiedzą, że jest głupcem i że jest szalony. Oni nie chcą mieć z nim nic wspólnego, będą się go bali, bo w drugim człowieku chcą zobaczyć tylko swoje własne oblicze, tak się boją prawdy, więc gdyby taki człowiek wolny się pojawił, no to natychmiastowo go odrzucą. Bardzo często niestety ludzie genialni to są ludzie wolni do tego stopnia, że dysponują formą właśnie taką in concreto, wykrzesaną, bez związku z tym ociosaniem tego człowieka w systemie, który ma być tą marionetką prowadzoną przez jakieś tam sznureczki e, władzy, więc jak taki człowiek się pojawi, no to jego życie jest po prostu skończone i stracone, ewentualnie może historia się o niego upomni, bo wszyscy generalnie działają w systemie naśladowców. Tutaj i tak każdy naśladuje jedną czy drugą jakąś tam postać historyczną, inną, czy jeszcze jakąkolwiek, która gdzieś tam się pojawiła, bo tak boi się wolności, tak boi się pasji własnego życia. Więc, drodzy Państwo, homo servus, człowiek niewolnik, człowiek pełzający na smyczy po prostu tych dziejowych urojeń. I gdyby w takim człowieku ta pasja wolności zostałaby obudzona, to on jest tak przywiązany już, powiem genetycznie, już ma tak mózg sformatowany przez te setki po prostu lat tego, tego mielenia, tego absurdu, że on nawet nie wiedziałby, co on, co on mógłby ze swoją wolnością zrobić. On z wielką radością założy, drodzy Państwo, kajdany i tak będzie w tym systemie siedział, a przy okazji Co jest jeszcze oczywiście bardzo niekorzystne, ten człowiek będzie twierdził, że on jest wolny, a do tego wolną wolą będzie dysponował. No, jest to oczywiście kłamstwo. Żyjemy w cywilizacji totalnych niewolników, ludzi się nie uczy wolności, nie uczy się ich przede wszystkim zdiagnozowania tego, co miałoby być pasją ich życia. Na przykład pojawia się fizyk, który całe życie jest, nauczył się fizyki, drodzy Państwo. Fizyka go nie kocha zupełnie. On jest niewolnikiem fizyki. Chodzi i powtarza w kółko to, co ta fizyka tam już, yy, prawda, wniosła do tego doświadczenia obiektywnej nauki. Sam, gdyby miał się w fizyce zakochać i gdyby fizyka go pokochała, gdyby musiał być szalony do tego stopnia, żeby z fizyki zrobić potężny bastion, katedrę przedmiotu specjalizacji, no to by się chyba załamał absolutnie, albo w ogóle nie byłby zdolny do koncentracji umysłu na przedmiocie tego typu rozważań, bo najgorszy to ambaras, żeby dwoje chciało naraz, albo najlepszy to ambaras. I tak też, drodzy Państwo, świat jest w zasadzie rozlewiskiem niewolników, homo servus, chodzących po prostu na służbie tego, co ta cywilizacja powiedziała, że jest dobre, że jest zgodne, a to, co nie jest dobre, to, co jest niezgodne z twierdzeniami tej cywilizacji w jakiejś aksjomatyce obłędu, no to musi trafić do szpitala psychiatrycznego. No po prostu tak to, drodzy Państwo, bywa, że bardzo często ludzie zdrowi, ludzie wolni, ludzie pragnący wolności, ludzie wchodzący na drogę wolności, to są jednocześnie ludzie, którzy sieją zagrożenie i postrach wśród niewolników i niewolnicy nie chcą mieć z tymi ludźmi nic wspólnego. A więc mamy dwie kategorie, homo mendax i homo servus, bardzo blisko ze sobą spokrewnione. Drodzy Państwo, tutaj jeszcze troszkę na temat tego homo servus, tego człowieka, człowieka niewolnika, powiem w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu, a my przechodzimy już do kolejnej, trzeciej, drodzy Państwo, kategorii. I tutaj mamy, drodzy Państwo, Homo ignarus. Taka nazwa. Taka definicja za chwilę się pojawi. Powiedzielibyśmy ignarus, czyli po polsku ignorant. Jest to człowiek obojętny, jest to człowiek, który ignoruje coś, ale z łaciny ignarus to jest także człowiek niewiedzący, w pewnym sensie taki głupek trochę, powiedzmy, ale także, jak mówię, w polskim języku bardzo często te pierwotne znaczenia jakichś słówek, które się przedostawały na przykład z łaciny do języka polskiego, następnie później zostały, były na nowo definiowalne, więc znaczenie już nie było pierwotne, tylko bardzo często było wtórne.
Ale drodzy Państwo, mamy tego homo ignarus, człowiek niewiedzący, człowiek obojętny, człowiek ignorujący nawet wszelkie fakty, które zostałyby mu wyłożone na stół. To jest człowiek, mówi się, że lepiej jest nie wiedzieć o pewnych sprawach, lepiej pozostać głupcem. Jak będziesz głupcem, to będziesz także szczęśliwy. Jest w tym coś prawdziwego, ale jest w tym coś także destruktywnego, bo ludzie za wszelką cenę powinni dążyć do odkrywania prawdy, choćby nawet najokrutniejsza ona była. I człowiek, który prawdę zobaczy, oczywiście spłynie na, na niego mrok totalny i cierpienie, i albo się podniesie oczywiście i drogą prawdy będzie dążył do samego końca, albo czeka go życie zaplute kłamstwem i fałszem, czyli będzie homo mendax i homo servus. I ten, drodzy Państwo, homo ignarus to jest człowiek generalnie, którego nic nie interesuje, on niczego wiedzieć nie chce, jemu nic nie jest potrzebne, jego własna dupa jest najważniejsza, jego lodówka pełna jest najważniejsza, to żeby on swoje interesy załatwił, to żeby on oczywiście swoje stanowisko piastował, jakiekolwiek by ono nie było. To nie jest człowiek, który, dla którego prawda byłaby w duchu tej prymarnej wartości, miała dążyć do otwarcia na zapłodnienie intelektualne i moralne. Jego to w ogóle nie interesuje, bez względu na to, czy jest to człowiek z najniższej warstwy społecznej, czy z najwyższej warstwy społecznej. Tutaj Państwu taką historię opowiem, ale w filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu. Mianowicie dotyczy to spotkania mojego i korespondencji mojej z wybitnym autorytetem, znanym na całym świecie także, który głosił hasła poszukiwania prawdy i wolności, a w rzeczywistości okazał się być zwykłym homo ignarus, człowiekiem obojętnym naprawdę, a żeby własnego stanowiska przy okazji nie stracić, choć przyjęło się sądzić o tym człowieku, że jest to człowiek, dla którego wartości w kwestii poszukiwania na przykład odpowiedzi na pytanie unde malum, skąd zło, są tak mocno w nim zakorzenione, że zrobi wszystko, żeby do tych wartości dotrzeć, ale okazuje się, że jedynie do tych wartości chciał ten człowiek dotrzeć, które jemu są wygodne, a gdy ktoś podpali zaciemniony obszar jego doświadczenia, to już niestety sprawa nie wygląda tak okazale. Więc mamy tego homo ignarus, tego człowieka zobojętnionego, tego obojętnego człowieka na wszystko, cokolwiek by nie rzuciło światła na jego zaciemnienie, on i tak pozostanie obojętny na wszystko, co się dzieje, a jeśli prawda się nie rodzi, co już mówiliśmy, no to świat musi się zacząć, drodzy Państwo, walić. Ja już, drodzy Państwo, siedem, osiem lat temu głosiłem takie niepopularne hasła Żyjemy w nowożytnym obozie zagłady ludzkiej, nowym obozie koncentracyjnym. Już nawet druty kolczaste nie są potrzebne. W tamtym czasie, kiedy przedstawiałem argumenty doty- dotyczące na przykład teorii Undemalum, o czym mówię w tym filmie, który pojawił się na karcie u góry ekranu, gdy mówiłem, że świat i tak prędzej czy później, co widzimy teraz już do, dosadnie, dokładnie, będzie ku upadkowi zmierzał i w stronę totalnej grozy się obracał, jeszcze czarniejszej, jeszcze mroczniejszej niż ta ukazana w fajnym, ciekawym serialu Czarne Lustro, to patrzono na mnie jak na wariata, jak na półgłówka, jak na debila kompletnego. Mówili, ty, król pustkowia Jerzy Kaśków, ty głupi jesteś jak but w ogóle. Przecież my jesteśmy wolnymi ludźmi, świat jest wolny, cieszmy się wszyscy. No to są właśnie homo servus, niewolnicy, którzy nie rozumieją wolności, nie rozumieją w ogóle drogi do wolności, nawet nie wiedzą, na czym się ta droga do wolności miała opierać. No bo mieliśmy, drodzy Państwo, takich wybitnych w przeszłości filozofów, którzy nam po prostu zafundowali świat, w którym żyjemy obecnie, bo przecież żaden z naszych problemów nie jest rozwiązany. Więc ja głosiłem takie hasła już naprawdę dawno temu, nie przecież nie chwalę się, tylko mówię, jak to wyglądało. I drodzy Państwo, nie tak dawno, zdaje się wczoraj, włączyłem sobie radio internetowe, czasami tam słucham wypowiedzi jakichś politologów i tak dalej, i tak dalej, materiały do filmu zbierać. W Davos jest teraz ten szczyt ekonomiczny, jest organizowany i przychodzi jakiś politolog i mówi, że z tego wszystkiego, o czym oni mówią w tym Davos teraz, tam gdzie oczywiście ten Schwab rozkłada te swoje macki na cały świat, to on mówi, że za chwilę będziemy żyli w nowym obozie koncentracyjnym. No jak obuchem w łeb po prostu dostałem totalnie, bo politolog powiedział do, dokładnie to samo, co ja cedziłem po prostu ileś lat temu, kiedy jeszcze teorie i nomenklatura nie pozwalała jasno i wyraźnie stwierdzać, że do czegoś takiego dojdzie, bo ludzkie zobojętnienie i zaciemnienie oczywiście także nie pozwala nigdy na to, żeby prawda mogła przechodzić przez kolejne etapy rozwoju, a żebyśmy mogli odzierać nasze życie ze złudzeń i przedzierać się przez gąszcz własnego kłamstwa i niewolnictwa oraz zobojętnienia. Więc, drodzy Państwo, ten politolog, nie pamiętam jak się teraz nazywał, porównał działanie Klausa Schwaba do trzeciej po prostu Rzeszy, czyli nowy obóz koncentracyjny. Tak to wygląda. Trzy gatunki człowieka mamy: Homo mendax, Homo servus i oczywiście Homo ignarus. Trzy ze sobą spokrewnione gatunki. I mamy ostatni jeszcze gatunek przed nami. To już taka e, nazwa bardzo ciekawa, interesująca, Homo vinolentus.
Powiedzielibyśmy, tłumacząc to z łaciny jednoznacznie, człowiek kochający wino, ale my możemy także powiedzieć pijaczyna. To już jest człowiek, który zdaje sobie sprawę z tego, że tego ordynarnego, ohydnego świata i tak zmienić się nie da. To bardzo często może być pijak uliczny, który stracił wiarę we wszystko i ma to wszystko gdzieś. On jest obserwatorem rzeczywistości. Od pijaków wielu rzeczy się można dowiedzieć na temat ludzi, bo oni niestety, e, będąc już poza tym systemem, na gdzieś tam na marginesie, jakby odczuwają to wszystko, co ten system miał ludziom do zaoferowania. Ale tutaj nie chciałbym oczywiście w stronę jakiegoś pijaństwa ludzi kierować, absolutnie nie. Homo vinolentus, człowiek kochający wino, człowiek, który napije się po prostu tego wina, zwyczajnie usiądzie, zapali fajkę przy kominku, może znajdzie przyjaciół jakiś, z którymi będzie mógł rozważać najwspanialsze zagadnienia wszechświata, odkrywać tajemnice, byłoby to coś wspaniałego. Ostatecznie rzecz biorąc, jest takie także łacińskie powiedzenie qui bibit dormit, qui dormit non peccata, qui non peccata sanctus est, czyli kto pije, śpi, kto śpi, nie grzeszy, a kto nie grzeszy, świętym jest. Drodzy Państwo, homo vinolentus, człowiek, który już nabiera dystansu po prostu do całości tego marazmu, tego totalnego marazmu, w którym żyjemy, bo nawet twórcy na YouTube to są homo mendax po pierwsze, homo servus i homo ignarus oczywiście, bo żeby zarobić jakieś pieniądze, to muszą wlewać tym ludziom miodu do uszu, bo w przeciwnym razie zostaną wyrzuceni, wykluczeni na margines i świat pogrąża się w coraz to większym marazmie. Wchodzimy w totalitaryzm, jakiego nikt się wcześniej nie spodziewał, ale będziemy żyli. Będziemy żyli, drodzy Państwo, i tutaj trzeba bić brawo, będziemy żyli w hańbie, w zepsuciu, w zgorszeniu i w lęku przed prawdą. To jest najgorszy rodzaj śmierci. Najgorszy rodzaj śmierci. Żyjesz bez możliwości bycia wolnym. No a teraz kajdanki założone, po prostu smycz na szyjkę i oczywiście pozostaje głupkowate udawanie, że się cokolwiek robi, żeby o prawdę walczyć, a i tak walczy każdy o swoją własną dupę, bo wolność, drodzy Państwo, to jest raz masa wyrzeczeń, potężnych wyrzeczeń, Masę także cierpienia, które znosi się z radością, ale ludzi się cierpienia nie uczy. Nie ma powodu, żeby ludzi cierpienia uczyć. Od cierpienia uciekamy, szukamy jedynie przyjemności, radości, głupkowatych imprez z dziwolągami w stylu Martyniuków czy jakichś innych tam dziadów nieprzeciętnych, albo teorii, które będą głosiły hasła, z którymi się utożsamiamy, bo jak się nie utożsamiamy z tym, co ktoś powie, jak się boimy prawdy, no żeby prawdę powiedzieć, trzeba powiedzieć coś, czego ty nie wiesz. Jak się mówi to, co ty wiesz, no to jaka to jest, co to ma za, co to ma być za prawda? No, tylko się powtórzeniem obraca. Prawda musi szukać sposobu dotarcia do ludzi poprzez wtargnięcie w tych ludzi, poprzez rozdarcie wewnętrzne, psychiczne, poprzez poszukiwanie twórczego niepokoju na służbie rodzenia prawdy. I tego ten człowiek w ogóle nie chce. Sprzeda się w reklamie pasztetu na przykład, albo kremu na zmarszczki, żeby tylko zarobić kasę, zarobić gruby hajs oczywiście i uciec od możliwości obsiewania pola, obsiewania prawdy. Nie wiem, drodzy Państwo, którą opcję sobie wybraliście, który gatunek człowieka sobie wybraliście. Ja wybieram opcję czwartą, Homo vinolentus. No dobrze byłoby, żeby, żebym ja też jakąś opcję wybrał, więc generalnie e, wybieram opcję czwartą. Napiszcie w komentarzach oczywiście, jakie ewentualnie jeszcze gatunki byście tutaj mogli gdzieś tam zaprezentować w takiej oficjalnej definicji. Może film będę rozwijał. Tymczasem zachęcam do wspierania kanału Króla Pustkowia. Zachęcam do zapoznania się z moją najnowszą książką Najlepszy z możliwych światów, gdzie ten problem wolności omawiam i wskazuję także na przyczyny ludzkich patologii i zagrożeń, które doprowadzą ostatecznie do upadku naszej cywilizacji, która już się zawaliła tak naprawdę. <laughs> I ona już się zawaliła. Homo mendax, homo servus, homo ignarus, homo vinolentus. Teraz dopiero możemy powiedzieć ecce homo. Oto człowiek. Z mojej strony to na dziś wszystko. Kłaniam się nisko, pozdrawiam serdecznie. Król Pustkowia Jerzy Kaśko.